Dzień dobry, kochani. <laughs> Jakoś udaje mi się to w tej chwili bardziej wkomponować w czas i nagrywać w miarę możliwości. Parę filmików nagrałam, ale ja ich nie opublikowałam. Natomiast staram się teraz nagrywać w miarę regularnie. Kochani, przede wszystkim to wysyłam Wam moc pozytywnej energii, moc radości, miłości. Kochani, i no oczywiście jak zwykle od jakiegoś czasu raczej taki stawiam nacisk na to, żeby wszystko przepływało u mnie harmonijnie, żeby zharmonizować siebie przede wszystkim. I wtedy cały świat dookoła zaczyna być w pewnej harmonii. I powiem Wam, że choćby nie wiem, co się działo, warto utrzymywać taki stan, bo ta harmonia będzie się utrzymywała i będzie fajnie. W każdym razie to również polega na tym, żeby stare emocje z siebie oczyścić i żeby one nie miały wpływu na nasze życie. Stare emocje już nam nie służą. Im dłużej będziemy w nich tkwili, tym trudniej będzie nam się żyło, bo po prostu te stare emocje obniżają nasze wibracje. A nie chodzi o to, żeby je obniżać, tylko żeby je podwyższać. I wtedy wszystko będzie wyglądało zupełnie inaczej. Świat dookoła będzie całkiem inny. Życie będzie się inaczej układało. Dlatego warto być w takich wysokich wibracjach. I teraz wszystko dookoła nam sprzyja ku temu, żeby podnosić te wibracje, bo są te wszystkie portale. Był 8, 8, 8, teraz był jeszcze wpływ ma 9, 9. I to przynosi nam bardzo dużo energii, którą my możemy wchłaniać, możemy z niej czerpać. I ta energia w dużym stopniu uzdrawia nas i fizycznie, i mentalnie, i duchowo.
Więc warto otworzyć się na to, nie walczyć z tym, tylko poddać się temu i iść do przodu. Tak na fali płynąć. <laughs> Kochani, warto płynąć z falą, z nurtem, bo pod nurt jest trudniej, znacznie trudniej. I ten wysiłek jest niewspółmierny z efektem wtedy. Natomiast jeśli płyniemy z nurtem, jeżeli się poddajemy temu nurtowi, to wtedy wszystko jest znacznie łatwiejsze. Życie jest znacznie prostsze. A nie chodzi o to, żeby sobie życie komplikować, tylko żeby sobie je ułatwiać. Więc kochani, bądźmy pozytywni przede wszystkim. Podchodźmy do wszystkiego pozytywnie. Bądźmy otwarci, bo jest tyle dobrych energii, z których możemy korzystać i które mają naprawdę zbawienny wpływ na nas, więc warto się temu poddawać. Kochani, to tak na tyle, bo w zasadzie to chciałam o tej harmonii i to jest bardzo, bardzo ważne, bo inaczej będziemy jak taki sztorm, który raz wieje w jedną stronę, raz wiatr wieje w drugą stronę i szarpie nami na wszystkie strony, a to naprawdę nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby był taki fajny wietrzyk, taka fajna bryza i z tą bryzą sobie płynąć dalej. Kochani, harmonizujmy się, pracujmy nad tym, uwalniajmy się od starych, niepotrzebnych nam emocji. One nam do niczego nie są potrzebne i nie służą nam naprawdę. Więc kochani, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i wysyłam moc uśmiechu, moc radości, moc miłości. Kochani, trzymajcie się cieplutko, kocham Was, na razie, pa, pa.